Cześć, jak się macie? Z tej strony Gazol, to jest drugi odcinek z ETS-a 2. Po tamtym odcinku zatrzymaliśmy się na stacji. Mamy jeszcze 90 km, więc ja znowu, tak jak wcześniej, przyspieszę film i widzimy się już na miejscu.
Panie łaski, kler lgnie do polityki. Watykański władca wspiera działania swej kliki. Chcesz grzechów odpuszczenia, to dużo daj na tacę. Wielki biznes trzyma biały pielgrzym swojej matce. Syn na księdza się kształci, to mega inwestycja. Całą świętość będzie miał na kontach lub walizkach. Świecki elektorat już skupia LPR. Chrześcijańskie wartości jawnie opluwa heretycki kler. W niedzielę święci słuchają kozła na ambonie. W sobotę nie jeden rozbił twarz swojej żonie. Pozapominali nauk zawsze żywego Chrystusa. Dusza nieważna, tylko dochód ich porusza. Mówię ogień na Rzym, mówię ogień na Watykan. Wasze kłamstwo herezją, kłamstwo mnie nie dotyka. Nie słucham waszych słów, propagandy nie znam. Nikt nie powstrzyma proroka Kalonji Sizzla. Mówię ogień na Rzym, mówię ogień na Watykan. Wasze kłamstwo herezją, kłamstwo mnie nie dotyka. Nie słucham waszych słów, propagandy nie znam. Nikt nie powstrzyma proroka Kalonji Sizzla.
Dobra, już przywieźliśmy tamten ładunek, ja już sobie nowy wziąłem. Jedziemy z Berlina do Poznania. I tak samo jak wcześniej przyspieszę taśmę i puszczę wam jakąś muzyczkę, więc widzimy się już, jak tam dojadę, czyli do Poznania.
Panie łaski, kler lgnie do polityki. Watykański władca wspiera działania swej kliki. Chcesz grzechów odpuszczenia, to dużo daj na tacę. Wielki biznes trzyma biały pielgrzym swojej matce. Syn na księdza się kształci, to mega inwestycja. Całą świętość będzie miał na kontach lub walizkach. Świecki elektorat już skupia LPR. Chrześcijańskie wartości jawnie opluwa heretycki kler. W niedzielę święci słuchają kozła na ambonie. W sobotę nie jeden rozbił twarz swojej żonie. Pozapominali nauk zawsze żywego Chrystusa. Dusza nieważna, tylko dochód ich porusza. Mówię ogień na Rzym, mówię ogień na Watykan. Wasze kłamstwo herezją, kłamstwo mnie nie dotyka. Nie słucham waszych słów, propagandy nie znam. Nikt nie powstrzyma proroka Kalonji Sizzla. Mówię ogień na Rzym, mówię ogień na Watykan.
Wasze kłamstwo herezją, kłamstwo mnie nie dotyka. Nie słucham waszych słów, propagandy nie znam. Nikt nie powstrzyma proroka Kalonji Sizzla.
Ja noszę na swej szyi krzyż, ale wstydzę się za tych faryzeuszy, którzy spisali Chrystusa na straty. Mówią ci, jak żyć, oni mówią ci o Bogu. Ciemne interesy pod przykrywką dekalogu. Szukasz wiecznej prawdy, tam gdzie jej już nie ma. Wierzysz słowom kłamców, szukając w ich słowach ukojenia. To pasja pieniądza, to pasja chciwości. Na drobne rozmienili. Na
Dobra, już dojechaliśmy. Trochę kary za uszkodzenie mamy, ale jechałem jak szalony. Dobra, to było na tyle. Jeśli Ci się spodobało, zasubskrybuj mój kanał, lajkuj filmy, komentuj i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!